Cześć Piotrusiu.
Cześć.
Co tam dzisiaj masz nowego?
Gosia. Gosia.
Gruszkę Gosię masz teraz taką.
Nową.
Nowy świeżak.
Czwartego.
Czwartego?
No.
Tak? Cześć.
Róbcie z nią co chcecie. Macie.
Gruszka Gosia, nowy nasz świeżak wreszcie dostany.
Ale w tygryskach jest taka pani Gosia.
No w tygryskach jest pani Gosia, a tygryski to jest co? To jest twoja grupa z
La.
Nie dostać.
Piątka Gosia Gosią.
Pionko, odź, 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 odź. O ty, jeden Piotrek.
Fa! Fa! Ha!
Oddawaj moją gruszkę.
Ja mam tatę.
Oddawaj. Widzicie, co on mi robi?
Fa! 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 A.
O ty, Peter! On mnie katuje tutaj, mam katowanie.
A sobie ty?
O, ty, zabieram tą tarczę. Oddawaj tą tarczę. Oddawaj tą tarczę.
To moja rola pierwsza jest.
Oddawaj.
Ale będę na dwie drogi.
Ale mnie skatował, ja jego też. Ale cześć.
Hej. Masz, tylko to.
Mam to, dorwałam jestem. Piotrusiu.
A, mam dla ciebie kolegę. Wróżko Gosia.
Dlaczego? No cześć.
Masz kolego.
Co powiesz? Nic, jestem sam. O, no nie, już teraz nas jest czterech. Tak? No, a chcesz coś dostać?
Nie masz jeszcze dwóch i jeszcze do tego masz jeszcze dwóch jest.
A może? A, jeszcze jest pomidor i pieczara. Teraz nas jest czterech świeżych żaków.
Świeżaków. Nie. Siedź.
Czterech świeżaków?
Tak.
Czy świeżych żaków?
Świeżaków.
Tak? Który jest najlepszy?
Ten.
Pomidor? Czy gruszka?
Pomidor.
Pomidor jest najlepszy?
Tak.
A dlaczego?
Bo ja lubię pomidora. Ej, no.
A gruszkę?
Ej, siadaj!
A gruszkę?
No nie lubię pieczarki, Piotrek.
Dlaczego?
Bo nie chcesz siedzieć.
No siedział przecież.
Może robimy już kogoś.
No wiesz co ja porobię?
Nie.
Ja porobię. Tam opatrz! I tam też! <laughs> Ale dałam kopy.
Fu, fu.
Ale jej wywaliłeś, ty. Niedźwiedź.
A no.
O, z ciebie wywaliłbyś się. O. Uch, ty jeden. Oddawaj.
A piłką mnie pokonać.
Szalona gruszka.
Zaczekaj, Helgu.
Szalona gruszka kontratakuje. Co ty? Och, ty jeden. Uważaj, bo ona się teraz zdenerwuje. To cię rozwali chyba.
Nie, nie, to największy.
To cię rozwali.
Uwięziony.
Dawaj, nie. Uważaj, bo się wrócisz. Uważaj, mówię, bo się wrócisz, widzisz? Gdzie ty ją wywaliłeś? W kosmos chyba? W kosmosie ona jest?
Wywalona w kosmos.
Piotrek.
Wywalona w kosmos.
Latająca grucha. Grucha, grucha pietrucha, pomidor nadjeżdża. Z buta, z buta, z buta gruszka wjeżdża. Jednym strzałem wyłamuje zamek, gruszka wjeżdża. Jednym strzałem wyłamuje zamek, gruszka wjeżdża. Znów nadjeżdża.
Nie! Pomidor Patryk z Budowiecza.
O! Gruszka wjeżdża. Jednym strzałem wyłamuje zamek.
Pomidor!
Gruszka wjeżdża. Jednym strzałem wyłamuje zamek, gruszka wjeżdża.
Pomidor Budowiecza. Ja myślałam.
Znów nadjeżdża. Gruszka wjeżdża. Jednym strzałem wyłamuje zamek. Gruszka wjeżdża. Znów nadjeżdża. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. O. Atak, atak, gruszka, atak, atak, atak. Mamy wiatka. Mamy, trzymamy go, trzymamy, trzymamy.
A może... A tata! Tata!
Co? Nie mam się jeść i się patrzeć. Nie kobi! Piotrek. Zaraz, jak ja ci dokopę. Oddawaj. Poustawiaj! Tu mają stać. Tu mają siedzieć. Tam mają być. Piotrek! Piotrek! Siedzi na krzesełku i patrzy. Co ten on robi? Piotrek!
Super! Super Bond!
Super bieg!
Super Size! A sobie to super koszulka!
Piotrek!
Super kop! A super, super kop!
A widzicie? Gruszka tu jest, stoi przy czosneczku. No! Oddawaj! To ja mam zrobić super kopa, a nie ty. I tak se stoi, nie? Patrzy i dobra. I ale go wywaliła.
A teraz?
Nie!
<laughs> Ja ciebie!
Oddawaj tą... Zabrał gruchę! Piotrek! Jak on mnie bije! Pomocy!
Zobaczcie!
Piotrek! Gruszka, atakuj.
Siup!
Ale wywaliła. Ja to nawet zwyciężę z Hulkiem.
Nie, nie!
Ale ją piżgnął.
Fa.
Piżnął ją dobrze.
Fa.
To jest aż takie aż brutalne, nie, Gruszko?
O, fa, fa.
Piotrek, skąd w tobie tyle brutalności?
Tak, tak.
Tyle walki. Będziesz fighterem?
Tak.
Tak? Będziesz walczył?
No, muszę się napić.
Dobra. Piotrek, oddawaj moją gruchę Pietruchę. Chodź to. O! Ja muszę ją pierwszy dopaść. Zabrałem gruchę. Jestem tutaj z gruchą. Piotrek ma jakiś łańcuch. Łańcuch ma. Piotrek, bo urwę! Bo urwiesz nogę! Gruszce, urwiesz nogę. Urwiesz nogę gruszce. O, będzie. Dawaj tą gruszkę moją. Dawaj tą gruszkę. To jest moja gruszka. Moja. Urwiesz i będziesz płakał. Dawaj. Dawaj moją gruszkę.
Fu. Śmieciuch.
Nie możesz przejść. Widzicie, jaki ja mam ciężki z nim los? To jest los ciężkoty. Piotrek, ty w ogóle nie kochasz tej gruszki, z nią tak rzucasz. Nie? Czy kochasz tą gruszkę trochę? Co? Kochasz tą gruszkę trochę?
Kocham.
I ją tak maltretujesz?
Tak.
Tak?
Tak.
Lubisz ją tak maltretować?
No.
Tak?
No.
Zmęczyłeś się?
Nie macie tą gruszkę.
Czary, mary, hokus, pokus i marokus.
Tata, zobacz, że już nie ma kropek. Trzeba kropek.
Nie ma gruszki, papa.
Trzeba kropek. Trzeba.